Śmiało można powiedzieć, że Bogumiła Kociołek wróciła do swojego drugiego domu. W sobotę osiemnastego października otworzyła wystawę swoich obrazów w Galerii Art, czyli w miejscu, którym kierowała przez ponad piętnaście lat.
Związana ze Świnoujściem od dawna. Może tak od, od samych pierwocin, od początku. Bogusia była podopieczną, uczennicą państwa Kuglinów, zgadza się?
Tak.
Oni prowadzili w latach sześćdziesiątych szkołę rzemiosł, tak?
Yy, tak, ale wcześniej koło plastyczne, do którego uczęszczałam.
Tak. Później, później, później yy, pracowała przez o, długie lata yy, w Miejskim Domu Kultury, prowadziła pracownię plastyczną i od roku bodajże dwa tysiące szóstego, tak Bogusiu, do dwa tysiące dwudziestego lub piętnaście lat prowadziła tą galerię.
piętnaście lat.
No cóż, myślę, że na temat twórczości najlepiej wypowie się autorka. Bogusiu, kilka słów. Jak ty skończysz, jeszcze tutaj pana Darka poprosimy też o kilka słów od siebie.
Hmm.
Bardzo proszę.
Ja przede wszystkim chciałam gorąco podziękować za tak liczne przybycie. Widzę tu przyjaciół ze Świnoujścia, ale też przyjechali z bardzo daleka, z Łodzi, z Torunia, z, z Trzebieży, Polic, Szczecina i, i no, jest to wzruszające. Są wszyscy nieomalże artyści w, tego miasta i ludzie, którzy zawsze interesowali się sztuką, i wzrusza mnie obecność młodych ludzi, licznie przybyłych. To są uczennice, uczniowie pani Lidii Gawrońskiej. Jej nie, nie może być, ale młodzież nie zawiodła. Także no, jeżeli chodzi o mnie, no to króciutko. No, byłam, jak Jacek powiedział, związana zawodowo z Domem Kultury. E, Najpierw jako instruktor, potem galerzystka. A, i miałam tu również wystawy zbiorowe często, bo mieliśmy artyści Świnoujścia i inne w mieście, jak na fortach, Karuzela Kultury. Indywidualne miałam trzy w tym miejscu. To był dwudziesty pierwszy rok, dwudziesty ósmy i dwa tysiące siedemnasty, czyli dosyć długa przerwa, czas najwyższy się pokazać.
Na wernisaż przyjechali przyjaciele pani Bogumiły nie tylko z naszego województwa, ale też z Torunia.
Szanowni Państwo, zanim pozwolę złożyć oficjalne gratulacje pani Bogusi, to chciałem Państwu pogratulować, że macie Bogumiłę Kociołek w Świnoujściu. Ale, Ale że Bogumiła jest członkiem również naszego związku, więc my się możemy również pochwalić, że mamy Bogumiłę Kociołek w Toruniu.
I to ze Świnoujścia.
I teraz w sposób oficjalny pozwolę sobie złożyć gratulacje. Szanowna Pani Bogumiła Kociołek, z wielką radością pragnę złożyć Pani serdeczne gratulacje z okazji otwarcia wystawy. Muszę zdjąć okulary, bo
Zaparowały.
nie zaparowałem, ja po prostu wzruszyłem się i czytam bez okularów. Prezentującej Pani niezwykły dorobek artystyczny. To, to wydarzenie jest nie tylko wyrazem uznania dla Pani talentu i ciężkiej pracy, ale także świadectwem trwałego wkładu w rozwój sztuk plastycznych. Pani twórczość od lat inspiruje i wzbudza emocje, a ta wystawa jest doskonałą okazją do podkreślenia jej znaczenia oraz docenienia wkładu w kulturę i sztukę naszego środowiska. Życzę Pani dalszych sukcesów, nieustannej pasji oraz wielu kolejnych inspirujących projektów. Toruń, siedemnastego października, z wyrazami szacunku Dariusz Przewięźlikowski i Marek Głowacki, sekretarz związku.
Bardzo, bardzo dziękuję.
A Marek ma również niespodziankę.
Ponieważ wernisaż jest świętem dla każdego z artystów i to jest takie wielkie święto, a w święta daje się upominki, więc to jest upominek dla ciebie.
Bardzo, bardzo dziękuję.
Obrazy Bogumiły Kociołek można oglądać w Galerii Art do dwudziestego listopada.